Dzień dobry, witajcie na kanale Wróżka Alilu. Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj ze świetną polecajką książki pod tytułem Jak myśleć o sobie dobrze, o sztuce akceptacji i życiu bez lęku. Stefanie Stahl, autorka bestsellerów, napisała tę oto książkę, proszę bardzo. Serce i przytulamy się, przytulamy się, bo jeżeli my się nie przytulimy do siebie, to nikt tego nie zrobi lepiej niż my. Utul siebie. Dzisiaj jest taka prośba do Was, aby utulić siebie. Przeczytam może fragment, intuicyjnie wybiorę, które, które do Was będzie dzisiaj rezonowało, z którymi powinniście się zapoznać. Zaakceptuj swoje słabości i dostrzeż swoje mocne strony. Jaki to jest ważny przekaz. Zaakceptuj swoje słabości, czyli jako ludzie jesteśmy niedoskonali i to jest normalne. I tego nie trzeba się wstydzić i z tym nie trzeba walczyć. Każdy z nas jest inny i wyjątkowy, tak? Każdy z nas jest sumą wypadkową dwóch ludzi, którzy się poznali, a żeby nas stworzyć, było jeszcze po drodze mnóstwo innych ludzi. Jakie to jest ważne, żeby swoje słabości zaakceptować. Moją słabością jest to, że nie potrafiłam kiedyś krytyki przyjąć. Było to odbierane według mnie jako atak, że ktoś mnie atakuje i ktoś chce mnie ośmieszyć. Teraz po latach terapeu-, terapii, po latach pracy sama ze sobą wiem, że to jest normalne, że ludzie postrzegają twoje niedoskonałości jako swoje wady i chcą to wyeliminować, więc jak najbardziej, kochani, możecie popełniać błędy. Musimy popełniać błędy, żeby mieć się z czego uczyć. To jest takie ważne. Słuchajcie, naprawdę, kiedy rozmawiam z, niepew-, z, z niepewnymi siebie ludźmi, zawsze uderza mnie to, że wyolbrzymiają swoje słabe strony. Taka jest prawda. Opowiadając coś o sobie, och, ym, ja tego nie zrobię, bo, bo coś tam. To jest takie właśnie taka wymówka, że boimy się czegoś dokonać, boimy się zmian. Trwamy czasami w jakichś związkach, w których nie powinniśmy trwać, ze względu na to, że, że się boimy, boimy się sami siebie tak naprawdę. Jakie to jest um, Jakie to jest znamienne, że obawa przed samym sobą trzyma nas w takiej niewidzialnej klatce. Niewidzialnej klatce. Postrzegają siebie w zniekształcony sposób. Tak jakby w krzywym zwierciadle. Nie widzi na przykład, że jesteś dobrą osobą, że dla wszystkich zrobisz wszystko, potrafisz zorganizować wypad gdzieś tam na, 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 na jakiś tam, nie wiem, wycieczkę czy cokolwiek, że zawsze jesteś dla, dla innych, a nie dla siebie. To jest właśnie ta słabość, która tłamsi nas, tak? Krzywe, krzywe zwierciadło. Mamy wiele zalet. I zewnętrzny wygląd, i wszystko właśnie, co robimy wokół siebie. Ludzie postrzegają nas zupełnie inaczej niż my sami. My wobec siebie jesteśmy bardzo krytyczni i bardzo siebie na dół ciągniemy. To jest bardzo niedobre. W dzisiejszych czasach, kochani, musimy, musimy się do góry podciągać. I to my, i to w naszych rękach jest wszystko to, co potrzebujemy. Czego potrzebujemy? Pokochać siebie takimi, jakimi jesteśmy. Bezkrytycznie, bez jakichś ale, tak? A ludzie, jak nas postrzegają, to jest właśnie wyobrażenie ich, nie nasze. Więc nasze wyobrażenie jest takie, że jesteśmy doskonali tacy, jacy jesteśmy. Możemy się udoskonalać, e, wchodząc w duchowe kwestie, tak? Ale to jest, e, to już jest inny e, wymiar. Tutaj na ziemskim padole musimy zaakceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy, tak? I to na przykład z jakich rodzin pochodzimy, nie kształt, ukształtuje nas w jak, do jakiegoś momentu, ale do jasnej cholery mamy ten mózg, który powinien nam pomagać w tym, żeby się realizować. Nie tkwić, nie, popre-, nie, nie popełniać tych samych błędów, co, co nasi rodzice, dziadkowie, et cetera. Tylko iść dalej. Iść dalej z ich bagażem, po prostu, nie wiem, przewertować, aha, to dobra, no to to, no okej, no to ja też tak nie powinnam robić, ale może spróbuję. I to jest właśnie powielanie tych wszystkich wzorców, które powinny, powinny zostać gdzieś tam za nami.
I tego Wam, kochani, życzę, abyście spojrzeli dzisiaj w lustro i zobaczyli siebie takimi, jakimi jesteście, a nie takimi, jakimi wydaje się Wam, że ktoś Was postrzega, tak? Postrzeż siebie z całą swoją dobrością, do, dobrocią, pięknością i wszystkim tym, czego właśnie szukasz. To jest, czego szukasz, to jest właśnie wszystko w Tobie. Pozdrawiam serdecznie, subskrybuj mój kanał po, po więcej treści, bądź zajrzyj na Facebooka Alilu Nowak. Serdecznie pozdrawiam. Do następnego.